Jesteśmy w nowej miejscówce na mapie Mazowii w Janowie Lubelskim. Pogoda w nocy nie rozpieszczała, ale za chwilę ponoć wyjdzie słońce, wieje wiatr. No ale to jest to kolarstwo górskie, na wszystko nasi kolarze górscy muszą być przygotowani, nawet hobbyści, którzy dzisiaj trasę mają dosyć wymagającą. Na początku jest asfalt, piękna rozbiegówka, potem są wydmy, lewa, prawa, jak na M T B i przepiękny wjazd wokół Parku Natury Zoom w Janowie Lubelskim, przepięknym finiszem. Idę ich puścić ze startu, czekają na mnie.
Grzegorz Stokłoska startuje na dystansie F I T od chyba dziewięciu sezonów.
Jesteśmy na trzynastym kilometrze Mega Giga. Zawodnicy za chwilę przyjadą, przejeżdżając już jeden z zjazdów bardzo mokrych, śliskich, bo w nocy padało, ciężkim podjazdem, ale co potem jest? Zawsze są zjazdy. Ten jest wyjątkowo szybki, bo poprowadzony po asfalcie. Ponad miesiąc temu tutaj startowała Cisowianka Road Tour na wyścigach szosowych. Właśnie wjeżdżała pod tym podjazdem, skręcając w prawo. Tym razem M T B w dół na Roztocze Lubelskie.
Dobra, lecę, bo koleżanka mnie ściga.
Paweł Haladyn, W S K G, Jamrus Rowery, Kenda Team. A, jak ktoś uważa, że Puławy były ciężkie, zapraszamy do Janowa.
Cześć, jestem Rafał. Eee, niestety zerwałem hak. Błoto mnie pokonało na dzisiejszej trasie. Eee, no i cóż, nie wiem, co dodać, jestem rozczarowany. Ale za to trasa przygotowana, eee, znaczy wyścig ogólnie przygotowany fantastycznie. Cieszę się, że jestem tu z wami.
Witam, Cacko Kacper. Jechałem giga i na jednym tam z pierwszych wąwozów na jakimś dwunastym kilometrze postanowiłem jechać swoim tempem. No i udało się odjechać, później dogonił mnie Damian Perkowski i cały dystans praktycznie jechaliśmy razem. Raz on prowadził, raz ja, pod górki się zrywaliśmy, uciekaliśmy. No i na finiszu wygrał mocniejszy, czyli ja. Dzięki.